Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiem Wam o tradingowych formacjach wejścia, a w szczególności jak poprawnie zajmować pozycje przy użyciu Market Maker modeli. Jest to bardzo ważny temat, a mam wrażenie, że dalej wiele osób nie wie do końca, jak to zrobić. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczniemy sobie od Market Maker Sell Modelu i teraz tak. Każdy Market Maker Sell Model możemy podzielić na poszczególne etapy. Mamy naszą oryginalną konsolidację, czyli start, i po lewej stronie mamy akumulację, gdzie instytucje budują swoje shorty. Następnie następuje Smart Money Reversal, czyli miejsce, w którym duzi gracze są ekstremalnie załadowani w shorty i zaczynamy lecieć w drugą stronę. Zaczyna się ta zabawa. Pierwszy retracement, który następuje po prawej stronie, czyli po utworzeniu Smart Money Reversalu, jest to tak zwany low risk sell, czyli sprzedaż niskiego ryzyka. Jest to pierwszy moment, kiedy widzimy, że order flow się realnie zmienia, ponieważ cena nie respektuje już bullishowych PD array'ów i zaczyna respektować nowe bearishowe, przykładowo breaker block, fair value gap, order block. Nie ma to żadnego znaczenia. Nazwa low risk wzięła się od tego, że jeśli już chcemy wchodzić w tej pierwszej fazie, czyli tym low risk sell, to powinniśmy zrobić to niskim ryzykiem, czyli po prostu małą pozycją, bo jest to ryzykowne. Jeszcze nie do końca wiemy, czy to order flow się zmieniło, tak więc warto ograniczyć to ryzyko. Następnie mamy pierwszą dystrybucję, czyli kolejny retracement, najczęściej w okolicy low, który zapoczątkował fazę low risk, czyli ten tutaj. Z tego miejsca dużo, dużo łatwiej się podpiąć pod cały market maker model i możemy to zrobić śmiało, z dużo większą pewnością i zająć też oczywiście większą pozycję. Idąc dalej, mamy drugą dystrybucję, czyli tak zwaną redystrybucję. Zasada jest dokładnie taka sama jak w przypadku pierwszej dystrybucji. Ten retracement, który się tutaj pojawia, kończy się zazwyczaj w okolicach tego low, który zapoczątkował tą pierwszą nogę retracementu. Ta druga dystrybucja jest to najpewniejsze miejsce do wejścia, najczęściej znajduje się ona już niedaleko terminusa, nie stoi nam wtedy nic na przeszkodzie i po tej fazie tej drugiej dystrybucji następuje zazwyczaj low resistance ruch, czyli jest on szybki, respektuje większość PD array'ów i nie musimy siedzieć kilku godzin przed komputerem, czekając, aż pozycja nam dowiezie. Oczywiście identycznie mamy w przypadku Market Maker Buy Modelu, z tym, że wszystko jest odwrócone. Mamy także naszą oryginalną konsolidację, a po prawej znajdują się dystrybucje, gdzie instytucje budują swoje longi, po których następuje Smart Money Reversal i zaczyna się prawa strona całego modelu.
Mamy nasz pierwszy etap, czyli ten low risk buy, pierwszy retracement, widzimy zmianę order flow. Najczęściej kończy się on na tym breaker blocku, który jest utworzony, o którym zaraz powiemy sobie więcej. Następnie mamy pierwszą akumulację, czyli ten następny retracement, najczęściej w okolice tego high'a, który zapoczątkował retracement fazy low risk i oczywiście tak samo mamy drugą akumulację, która najczęściej kończy się na tym high'u, który został utworzony dokładnie tutaj. Bardzo często znajduje się tutaj także fair value gap, ale o tym za chwilę. Przejdźmy sobie teraz już bezpośrednio do entry patternów. Ja Wam tutaj zaproponuję dwa, są to moje ulubione wejścia i najczęściej używam. Zauważyłem, że w momencie, w którym ograniczyłem liczbę PD array'ów, których używam, moja skuteczność znacznie, znacznie wzrosła. Moim zdaniem nie warto jest używać wszystkich, lepiej się skupić na dwóch, maksymalnie trzech i korzystać z nich i tylko z nich. Tak więc moje ulubione wejścia są oczywiście z breaker blocka. Najlepiej jeszcze w połączeniu z fair value gapem, bo daje nam to wtedy tak zwany unicorn model. Jeśli chcesz dowiedzieć się o nim więcej, to zapraszam do obejrzenia mojego filmu o nim oraz do wejścia na mojego Twittera, gdzie także wrzucam materiały edukacyjne. Link do profilu jest w opisie tego filmu. Jednakże wracając, w zależności czy wcześniej wydarzyła się faza low risk buy lub sell, wchodzę bezpośrednio z breakera lub czekam na następną nogę, żeby dostać to potwierdzenie. Czyli przykładowo, jeśli mamy market maker buy model i nie wydarzył się wcześniej żaden retracement, to czekam z wejściem, żeby zobaczyć, czy faktycznie zrespektujemy tego breakera. Chcę zobaczyć tą zmianę order flow. Następnie czekam na następną nogę, czyli będzie to pierwsza akumulacja w przypadku Market Maker Buy modelu i właśnie stamtąd się podpinam, zazwyczaj przy użyciu Fair Value Gapa, którego za sekundę omówię. Co jest bardzo, bardzo ważne, breaker block może być to jedna świeca, tak jak widzicie to tutaj, lub może być to seria tych świeczek. Tak jak widzicie, tutaj mamy dwie świeczki, które są ostatnimi świeczkami zielonymi przed tym ostatecznym ruchem w dół, przed Smart Money Reversalem. W momencie, w którym cena zamyka się ponad nimi, chcemy, żeby te świeczki działały nam jako wsparcie. Jeśli model ma być dalej kontynuowany, powinny one zostać zrespektowane i cena nie powinna się już zamykać pod nimi. Pokażę Wam teraz, które fair value gapy są dla nas bardzo istotne, z których można się podpinać, gdzie warto ustawić swoje entry, a z których lepiej nie wchodzić. Tak więc jak wiecie, w czasie Market Maker modelu tworzy się cała masa fair value gapów i innych PD array'ów, inversion fair value gapów, order blocków i tak dalej, i tak dalej. Naszym zadaniem jest wybrać te, które mają największe prawdopodobieństwo tego, że wywołają efekt na cenie. Są takie fair value gapy, które dosłownie muszą utrzymać cenę. Uwaga, bardzo ważne, jeśli model ma być kontynuowany, i zawiodą one wtedy, kiedy cena zmieni program. Czyli jeśli mamy przykładowo Market Maker Sell Model, tak jak widzicie na ekranie, to są pewne fair value gapy, które muszą zostać zrespektowane, żeby program mógł być kontynuowany. I teraz, które to są? Najważniejsze są dla nas te fair value gapy, które zrobiły displacement przez jakiś znaczący high lub low. Czyli tak jak w przykładzie na ekranie mamy Market Maker Sell Model. Po prawej stronie macie zaznaczone dwa fair value gapy. Jeden znajduje się tutaj, a drugi znajduje się tutaj. Zobaczcie, że przeleciały one przez kilka PDRA. Stary fair value gap po lewej stronie, czyli został utworzony inversion fair value gap przez stary low po lewej stronie, czyli utworzył nam się tutaj w tym przypadku breaker block, no i został utworzony ten nowy fair value gap tutaj. Jest to dla nas bardzo ważna algorytmiczna sygnatura, że ten nowo utworzony fair value gap jest dla nas ważny. Cena musi go zrespektować, żeby iść niżej. Składa się na to kilka czynników. Ten inversion fair value gap, ten breaker block tutaj, ten nowy fair value gap. Zobaczcie, że faza low risk sell odbyła się wcześniej, bo cena zrobiła retracement do tego pierwszego fair value gapa, a dokładniej mówiąc BPR-a, i widzimy z niego bearishową reakcję, po której został utworzony ten nowy fair value gap, co dodaje mu jeszcze większej wagi. Tak więc możemy tutaj bezpośrednio wchodzić z tego fair value gapa, z breakera, z inversion fair value gapa. Wy tak naprawdę wybieracie. Ja zazwyczaj ustawiam moje entry na samym dole tego fair value gapa, bo często zdarza się tak zwany IOFED, czyli Institutional Order Flow Entry Drill, czyli cena tylko dotyka tego fair value gapa i natychmiastowo leci w dół, tak jak tutaj na tym przykładzie. I teraz drugi zaznaczony fair value gap, jest to identyczna sytuacja. To CB, czyli bearishowy fair value gap, został utworzony podczas przelatywania przez ten stary low po lewej stronie, który został utworzony w tym fair value gapie. Mówi nam to, że jest to bardzo ważne miejsce i cena powinna zrespektować tego fair value gapa, żeby iść dalej w dół. Tak samo jak w poprzednim przypadku, ja najczęściej ustawiam moje entry bezpośrednio na dole tego fair value gapa, a stop lossa mogę ustawić na tym szczycie tutaj, który został utworzony w tym poprzednim bardzo ważnym fair value gapie. Cena absolutnie nie powinna tam wracać, jeżeli program ma być dalej kontynuowany. Przejdźmy sobie teraz do wykresu TradingView i pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Jesteśmy już na jednominutowym wykresie Bitcoina i zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Zacznijmy sobie od fair value gapów, które są dla nas bardzo, bardzo ważne. Chcę, żebyście zwrócili uwagę na to, co się stało tutaj. Utworzyliśmy nowego fair value gapa, cena idealnie go zrespektowała, po czym poleciała prosto w kierunku terminusa, czyli do tych tutaj relatywnie równych szczytów. Jeśli chcecie jak najlepiej się tego nauczyć, zapauzujcie w tym momencie ten film, zróbcie zrzut ekranu i zaznaczcie, dlaczego ten fair value gap został zrespektowany.
Myślcie w kontekście starych highów oraz innych fair value gapów. Dobra, mam nadzieję, że to zapauzowaliście i zrobiliście, a teraz pokażę Wam, dlaczego tak się stało. Przede wszystkim zwróćcie uwagę, co mamy tutaj. Raz, mamy tego high'a i dwa, mamy tego high'a. Mamy dwa szczyty, które nam się nakładają i co bardzo, bardzo ważne, zostały utworzone w tym fair value gapie. Także mamy fair value, które przeleciało przez te szczyty oraz które utworzyło tego inversion fair value gapa. Mówi nam to, że ten fair value gap musi zostać zrespektowany, jeśli model ma być kontynuowany. Tak więc, jeśli chcielibyśmy się bezpiecznie podpiąć, to bierzemy naszą pozycję, entry ustawiamy na szczycie tego fair value gapa, stop loss dajemy pod ostatnim lowem, który został utworzony w fair value gapie, czyli tutaj, lub jeśli ktoś chciał zagrać bezpieczniej, to tutaj, jednak wtedy już to risk to reward nie było tak korzystne. Moim zdaniem na spokojnie można było ustawić stop lossa tutaj, ponieważ mamy raz to jedno low, które zostało utworzone w tym fair value gapie, a po drugie jest to sam dół tego inversion fair value gapa tutaj. Take profit był to oczywiście nasz terminus, więc jak sobie zobaczycie, można to było wyciągnąć prawie 3R, tak naprawdę znajdując się poniżej minuty w drawdownie. Dobra, zobaczmy sobie teraz, co się stało tutaj. Na pierwszy rzut oka nie widać tego może tak dokładnie, jak każdy by chciał, jednakże jeżeli zejdziemy sobie na niższy timeframe, co za sekundę zrobię, to zobaczycie, że utworzył tu się piękny breaker, który został idealnie zrespektowany. Tak więc schodzimy na 15 sekundówkę i patrzymy, co się dzieje. To jest nasz Smart Money Reversal i teraz tak. Breakerem jest świeca lub seria świec, które zapoczątkowały tą ostatnią nogę tutaj. Czyli cały ten ruch w górę tutaj jest to nasz jeden wielki breaker block. I teraz zobaczcie, jeśli przeciągniemy go sobie do prawej, w momencie, w którym cena zamknęła się ponad nim, działał on jako idealne wsparcie. Dodatkowej wagi dodaje nam to, że zostały utworzone te fair value gapy tutaj, a szczególnie ten oraz ten, czyli moment, w którym przelatywaliśmy przez sam szczyt tego breakera. Mówi nam to, że jest to bardzo silne bullishowe order flow i że śmiało możemy się podpinać. Co więcej, przelecieliśmy też przez tego high'a, więc było tutaj bardzo dużo składowych mówiących nam o tym, że ten breaker po prostu musi zostać zrespektowany, jeśli mamy iść wyżej.
Śmiało można było klikać entry ze szczytu tego breakera i stop lossa ustawiać bezpiecznie pod samym breakerem lub pod tym lowem, który został utworzony w fair value gapie poniżej 50% tego breakera. Było to troszeczkę bardziej agresywne entry, jednakże dawało dużo, dużo lepsze risk to reward, bo jeśli targetowalibyśmy sam terminus, to jak widzicie, można było wyciągnąć prawie że 8R, znajdując się dosłownie kilka sekund w obszarze tego breaker blocka. Chcę, żebyście teraz przeszli na swój wykres i spróbowali znaleźć podobne przykłady jako pracę domową. W tym odcinku pokażę tylko jeden przykład, żebyście mogli dojść do tego sami i wyciągnąć z tego jak najwięcej. Standardowo, jeśli pojawi się jakiekolwiek pytanie, możecie mnie śmiało zadawać w komentarzu lub na privie na Discordzie. I jeśli odcinek Ci się spodobał, to bardzo proszę, zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę, pomoże mi to rozwinąć mój kanał oraz zapraszam Cię na mojego Twittera, link jest w opisie tego filmu. Ode mnie to tyle, do zobaczenia, cześć!